Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony Zuber, witam was bardzo serdecznie w grze Battlefield 3 i chciałbym was poinformować o tym, że postanowiłem zrobić taką mini serię, w której będę prezentował bronie z BF-a trójki i nieco opowiadał o nich. Nice, dobra. Dzisiaj jest to UMP-45 i mniej więcej pokażę wam, jak się tym gra, jak broń się sprawdza na różnych dystansach, itp. Itd. Oj, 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 no super. Także broń nie ma w zasadzie w ogóle odrzutu. Jest to jedna z moich... Oj, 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 jest to jedna z moich ulubionych broni. Kapitalnie się sprawdza na średnim i krótkim dystansie. Na odległość, jak teraz mogliście zauważyć, jest już nieco gorzej. Ała. Dobra. Podnieśmy naszego. Aj. Kurde, oczywiście snajper. I teraz tak. Wiadomo, gra się tak jak celownik, tak jak kto lubi. Ja polecam szturmowy, czyli znaczy mechaniczny, czyli ten bez niczego. Czyli takie po prostu o, kapitalnie się sprawdza właśnie na krótki dystans, ponieważ nie zajmuje nam pół ekranu, dzięki czemu możemy łatwo jakiegoś wroga sprzątnąć. Natomiast na dłuższe odległości jest już nieco... O, ktoś mnie z kuszy zabił. To ładnie. Natomiast na... A pograjmy sobie jeszcze tym mechanicznym. Natomiast na dłuższe odległości jest z tym już nieco... Ała! Snajperzy, jest już nieco gorzej. Spójrzmy. Oj, nie zdążyłem strzelić nawet. Świetnie. Akurat już mi ktoś go sprzątnął. No i nie mogę znaleźć przeciwników teraz, to jest najgorsze. Dobra, no tu akurat nie było problemu, natomiast ja bym chciał wam pokazać, jak jest z przycelowywaniem i zabiciem kogoś na większą odległość. Nie jest to łatwe. Fuck. No, to żeśmy się nie zrozumieli. Który ja jestem? 6-2 mam staty. Nie jest ogólnie źle, jest to niemiecki serwer, ale jest niski ping, więc gra się miodnie.
Jak zwykle problem, żeby kogoś znaleźć. Ała, no kurde. Dobra, masz snajperze cholerny. Dobra. No żeż fuck, Karolsta. Więc jak widzicie, zaprezentowałem wam teraz celownik mechaniczny na dłuższą odległość. Czy ja wiem, czy on się w jakikolwiek sposób sprawdza. Natomiast na odległości średniej bliski dystans bez przycelowywania jest naprawdę ok. Teraz przetestujemy ACOG. Jak to się sprawdza? Jak widzicie, ja nie mam wysokiego levelu w Battlefieldzie, bardzo mało gram. Nie mam po prostu czasu za bardzo. Ha, ha, ha. I sobie czekamy na kolejną rundę. Byłem szósty czy tam siódmy, bo ktoś wyszedł, więc nie jest źle, nie wszedłem, wszedłem do otwartej gry. W sensie, gdy gra już była zaczęta, więc jest mało ticketów, jest tylko 100 ticketów, ale myślę, że to starczy, żebym mógł zaprezentować te niektóre celowniki. I z pewnością będą się pojawiały kolejne takie odcinki. Ogólnie przepraszam was za mój głos, znaczy ja nie wiem, kiedy to się pojawia, ten odcinek kiedy się pojawi, ale w odcinku z Fira mówiłem, że jestem jeszcze z deczka przeziębiony. UMP-45 dostosujemy sobie. Kolimator był holograficzny. Przetestujmy sobie ten celownik. I moim zdaniem w karabinach maszynowych, czy tam w lekkich karabinach maszynowych, takich jak właśnie UMP, takie celowniki się naprawdę nie sprawdzają. Szczególnie na bliższą odległość, ponieważ patrzcie, ile takie gówno zajmuje ekranu. Jest to naprawdę niewygodne, natomiast na dłuższą odległość, jeżeli znajdziemy sobie dobrą pozycję, na przykład ja spróbuję wejść do góry, zanim, o ile mnie ktoś nie zabije, i znajdziemy dobrą pozycję i będziemy mieli czas, żeby ostrzelać przeciwnika, to wtedy taki celownik może się sprawdzić. Natomiast osobiście ja nie przepadam. Dobra. Tutaj wylądowali, więc będzie można...
Przygwoździłem kogoś. Tak jak wam mówię, ja nie lubię grać takimi celownikami, ale jak już prezentuję, to prezentuję. Ała, no żeż cholera jasna, ja tu prezentuję, a oni do mnie strzelają ze snajpry. Czy tu ktoś stał? Nie. Tak, na razie ciężko oczywiście znaleźć wrogów, no bo czemu by nie? Nice, asysta przy zabiciu, no proszę, masz snajperze. Oj, no. Tu się zagapiłem troszeczkę. Oj, oj, oj. Fuck, fuck, fuck. Nie zabiłem nikogo, mam wynik 71. Jeszcze pogram sobie z tym celownikiem. To nie jest pocisk ekwilibrystyczny. No na bliską odległość to UMP jest kapitalne. Podnieśmy sobie ziomka. Tu ledwo co dycha. Dobra. Nie ma za co, ziomek. O. W takich sytuacjach, gdybym ja strzelał celniej, naprawdę... O, asysta. Naprawdę UMP może być... UMP może być ciekawą bronią nawet na większe odległości. Okej, moi drodzy, zmieńmy sobie znowu celownik, na przykład na ACOG czterokrotny. I taki celownik również nie jest przeze mnie preferowany, ponieważ tak jak w przypadku tego poprzedniego, zajmuje on sporo miejsca na ekranie. O, ale na taką odległość, jeżeli dobrze sobie staniemy, przycelujemy, mamy czas ewentualnie na ucieczkę, to taki celownik naprawdę może się sprawdzić. Ach. Wow, ale to już niezły pistolecik jest. Ten 93R. Także jeszcze sobie z tym ACOG pobiegajmy.
Ajajaj. Zabawiłem się z ogniem zaraz troszkę z tym snajperem. I moi drodzy, to był chyba już ostatni celownik, tak mi się przynajmniej wydaje. Jeszcze jest Kobra, czyli kolimator, który jest bardzo podobny do holograficznego, tylko po prostu jest taki krzyżyk zamiast tego kółeczka. I jak kto woli, w zasadzie moim zdaniem te celowniki się nie różnią. Natomiast, ała. Ale zlamiłem teraz strasznie. Natomiast jak kto woli, ja akurat wolę... Wolę... Fuck, zapomniałem nazwy. No, tak chamsko im tutaj weszłem na tyły. Wolę... Fuck, no i tak to się skończy. I znowu kończę na szóstym miejscu, tym razem nieco gorszy wynik, 6 na 5, ale 6 na 6, ale ogólnie nie jest tragicznie. Moi drodzy, ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. No i cóż, do usłyszenia w kolejnych, na pewno takie odcinki jeszcze będą się pojawiały, jeżeli ten wam się spodoba. Spodobał, fu. Trzymajcie się, bye bye.